O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, Marian na Speedzie dwa. <clears throat> Kolejny, moi drodzy, rapidzik, ale tym razem może... A, niech coś się dzieje, zagram na dziesięć plus zero cały czas. Master of Universe. No nie, no Master of Disaster, proszę Państwa. Mam obronę sycylijską. Ja, tak jak mówię, nie jestem fanem gońca C cztery. Tutaj szybkie wchodzą zamknięcia figury. Oczywiście on tam będzie ratował tę fiksę przez A dwa, natomiast to jest dobre dla czarnych, z tego co wiem, ten atak Bouldera. No i jeszcze skoczek na bandę, what the hej, gdzie to idzie? <clears throat> Nie wie tego nikt, prawdę mówiąc. No dobrze, wyprowadzimy figurkę, poszukamy D pięć. Poszukamy D pięć. Poszukamy D pięć. On zroszował, ma skoczka na bandzie, niezbyt aktywnego gońca, chociaż mój też nie jest zbyt dobry. Nie wiem, co tu grać, prawdę mówiąc. Kurde mać, wyprowadzę figurę do gry i zroszuję. Król F osiem może niekoniecznie, patrycjusze na inne okazje. Jak ukarać gońca tutaj? Czy jest taka szansa? Czy ja mogę już wrzucać D pięć? Jak tu zamknie, to zamknie sobie gońca, ja skoczka przestawię przez D siedem. To są możliwości. Ewentualnie wrzucić takie posunięcie. Skoczek do gry. <clears throat> Skoczek do gry. Dobra, wyprowadzam jednak lekkie figury zgodnie z regułą. Tu oczywiście hetman C siedem już w grę nie wchodzi. Czyżby D cztery jakieś? Albo miejsce dla gońca? I don't know. D pięć, cały czas korci mnie D pięć, mogę. dwa do trzech, natomiast on może przepchać. <clears throat> Niech przepycha. Jestem przygotowany na te możliwości. A zabił. No i w porządku. Wieża jeden, Jaroszada. No z taką masą pionową, czystą masą <clears throat> pionową. Czekaj właśnie, bo tutaj chyba będzie coś. Dziabach, dziabach. Nie, no nic nie będzie. Ja zroszuję, on wybije i, i hetman broni. No, opowiadam jakieś, jakieś głupoty. Co skoczek na H trzy robi? To mnie zastanawia. What is he doing right now? Bo moim zdaniem he's sleeping. Skąd ten ziomutek jest? <clears throat> Z Serbii. Okej. Coś mi się tutaj ubzdurało, że, że tu tracę, ale to tylko jakieś koszmary senne. No dobra, może tutaj przyatakować, chociaż on przestawia skoczkę, ale te skoczki tak, tak dziwnie troszkę. Ja prawdopodobnie chcę gońca na długiej diagonali, bo jest taki skromny póki co. O, można było odejść, trzymać presję, a teraz moje gońce double fianchetto, double seicento będzie się odpalało, moi drodzy. No dobra, tutaj. Nie takie przewagi się wypuszczało. Przewaga co? No pewnie w rozwoju troszeczkę może. Lepiej figury skoordynowane. Hmm, chyba tak zagramy teraz.
Bo ona tak tu przyjdzie, to, to nic mi chyba nie zrobi bezpośredniego. Zagram tak gońcem. Mhm. Tak. O, i to jest to, co chciałem. Wymiana hetmanów. Jestem się w stanie na to zgodzić. Okej. Okej. No to wymiany hetmanów nie będzie, ale przyjdzie tutaj i tego byśmy nie chcieli, to na pewno, chyba że capnąć, capnąć. No dobry ten skoczek tutaj, ja wiem. Ewentualnie mogę tak, jak on zabije, to ja odbiję, a później poprawię tego gońca gdzieś, może nawet wybiję tutaj. A może hetman C siedem, to jest ruch. Tylko wtedy to. No to ja wtedy podwiążę. Hetman C siedem wydaje się być posunięciem. Hetman C siedem, tylko on wtedy pewnie kurde belem bije, bije. No nie wiem, prawdę mówiąc. Może tak, tę końcówkę grać, tę końcówkę grać, kurde mać. Grać tę końcówkę, czy nie grać? Gram tę końcówkę. Mam lepszy rozwój. Lepiej te figury stoją jednak, moim zdaniem, niż jego. Eee, <clears throat> tak mi się przynajmniej wydaje. Znaczy mamy tendencję do faworyzowania swoich pozycji w ocenie. To, to, to jakby biorę na klatę, nie? Dobra. Jasne, że tak. I ten skoczek się tutaj już fajnie czuje. Tylko że ja teraz już kontroluję te pola, więc już nie straszne mi tutaj przyjście jakieś. A ja poatakuję troszeczkę tego chłopinę, bo mogę. Bo mogę. Tylko on, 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 on. Czekaj, może hetman C siedem teraz ma sens. Hetman C siedem i skoczek może podwisać rentgenem. A tylko hetman C siedem, on przyjdzie tutaj. No to mi się nie podoba cały czas, bo on chyba w ogóle chce tu przyjść. Mhm. A to będzie stępem, nie? To będzie stępem, jakby nie było. Nie wiem, czy to dobre. Może i dobre, może i niedobre. Ta jego chyba jako tako nie ma, chociaż może i wejdzie B cztery, ale nie powinno być dobre ze względu na te diagonale. No dobra, muszę oddać tego gońca niestety, bo tutaj jakiś triple fork. Triple fork. Teraz tak, jakie mamy możliwości? Jedna z nich, druga z nich, dwa ruchy kandydaty, trzeci ruch kandydat, kurde bele. Jego goniec jest trupem, to mnie cieszy. Jego goniec jest trupem, to mnie cieszy. Jak zagram tutaj, to mój skoczek jest broniony, jest to tempo, ważne, cenne i nie ma chyba wtrącenia tutaj. Chociaż może jest, kto to wie. Okej, okej. Jakby ten goniec był otwarty, to ta pozycja białych chyba byłaby lepsza. A jako że jest zamknięty, to co ten krzesło tam? Eee, krzesło robi jakieś... Wydaje dziwne dźwięki. No dobra, co dalej? Gdzie ten skoczek będzie zmierzał? Nie wiem nic na ten temat. Wieża do gry, skoczek tutaj. <clears throat> Hmm. No chciałbym mieć tu skoka, jakby nie było tego, nie? Wariata. To na pewno. To na pewno. Mogę zagrać tutaj. Jak on zagra tutaj, ja zagram tutaj. Dziwnie to wszystko stoi. Ha, kurde pel. Dziwnie to wszystko stoi. Hmm, no tutaj to strata pionka, szkoda. Jeszcze otworzymy mu gońca, to tragedia by była. Przyjdę wieżą, zagra tu i będzie chciał mi pach, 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 zniszczyć strukturę. Dobra, chyba wieża jednak do gry. Czekaj, ale teraz to jest groźbą, jakby nie było. No, trzeba uważać na ataki tutaj i na gońca, i na G siedem. Pozycja jest ok, tylko słabo z czasem, jak zawsze. Ale jak skok odejdzie, to tutaj się rozegram. Mam nadzieję. Może to też kiedyś będzie ruchem. Może to też kiedyś będzie ruchem. Jak da mi czas, to skorzystam. Jak nie da czasu, no to nie wiem. O, prosta groźba, panie kolego. Prosta groźba z matem. Kurde bele. No na szczęście tu dwa razy bronią, trzy razy atakuje. Tak, tylko że mam zasłonę gońcem, czyli jest habak. Nie no, dwa razy atakuje tak naprawdę, bo hetmany przecież bić nie będzie. Czy jest hop, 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 tu się broni, tu się spina. Dobrze, mam jeszcze G sześć na szczęście. Jak widzicie, to wszystko jest bronione. No teraz jego goniec przemówił do mikrofonu, wszedł na mównicę i powiedział: ja jestem, hej, wciąż żyję. Zapomnieliście o mnie. To bardzo osłabia pewne pola, aczkolwiek koniec G siedem powinno być ok. Pozycja robi się... Ciężko powiedzieć, że gorsza, bo pewnie nie gorsza, <clears throat> ale równa, ale równa. Dobra, trzeba bronić. Król H siedem też można było, bo teraz co? Tu w coś wchodzi? Nie, nic nie wchodzi. Ej, dobra, teraz tak, może tego gościa się pozbyć, załadować tego wariata, ewentualnie wbić się na dwójkę, hetmana poprawić, bo no niby aktywny, ale... I znowu jest tak, że mam dobrą pozycję po debiucie, żebym ja miał skilla arcymistrza w grze środkowej, a żeby ktoś... Wystarczyłoby, żeby miał może, wiesz, moje skille z debiutów, nie? Ja już tam w ogóle kozaczę, że debiutowo na kozaka. Dobrze, co to za ruch? Połączył wieżę, no to jest jak, jakieś posunięcie na pewno. To jest jakieś posunięcie na pewno. Tutaj puścimy jakieś pola. Nie wiem, może to jest ruch. No wtedy... Tu chyba chcę wejść, nie? To na logikę. Tylko czy ten skoczek będzie straszny? No, może być. Może być.
Hmm. Ciężko tu powiedzieć. No wbiłbym się na tą dwójkę, ale on wtedy to. Na tę dwójkę. Tę dwójkę. Chcę tutaj, to już wiem. A jak mogę zapobiec temu? No chyba za bardzo nie mogę, tak się składa. A może i mogę tutaj zagrać. No wtedy wieża przyjdzie i tak mi tu zagra później. Poprawię tego hetmana. Hetmana. Bo za dwie... Za dwie lekkie to oddam wieżę. Za te aktywne dwie lekkie. Jakby tu zagrał, to bang, bang, bang. Tylko że przyjdzie wieżą. Eee, I tak, on zabija, zabije. No ja nie chcę oddawać linii, więc na pewno nie zabiję pierwszy. Hmm. Ciężko powiedzieć. No w natarciu jest, skurczysyn. To na pewno. Okej. Teraz już będzie chciał tu zagrać. I chyba nie mogę nic z tym fantem zrobić za bardzo. Mój goniec jest taki nieaktywny tutaj w ogóle. No ten skoczek jeszcze tutaj krzywdy nie zrobi, wiadomo. Tu, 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 tu. No coś grać trzeba, tak? Czy nie? Coś grać trzeba. No coś grać trzeba. Jadę pionkiem, prawdopodobnie szykuję B cztery. E, będzie bicie, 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 rozegram się tędy, może siądę na, na B dwa, może mój goniec się wtedy rozegra po diagonali. No to, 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 to są jakieś różki z tym, że mało czasu, <laughs> jak zawsze. No myślałem dziesięć plus pięć, piętnaście plus dziesięć. Nie. Nie, po co? Po co? No dobra, jak wybił, to oddał mi linię, to jest akurat spoko. Wybił to, oddał mi linię, to jest akurat spoko. Tu jest ważna, waż, ważny pion, żeby nie wpuścić tutaj mu żadnych bierek. Tutaj żadnych ruchów nie ma. Jego hetman no, nie jest taki bombowy, jakby się mogło wydawać. Yy, to nie będzie dobre chyba. To nie będzie dobre chyba, proszę pana. Bo ja teraz hop hyc i tutaj na związanku. Za chwileczkę B cztery jest w porządku. Oczywiście nie, no szaszka nie ma na razie. Mhm, mhm. Teraz tak. Co ja mogę? Ja mogę tak i tak i tak i tak i jeszcze tak przyjść. Mogę od razu przyjść tak. Mogę w sumie przyjść, bo będzie bang bang. Będę groził matem. On mi wrzuci szaszka, on jest straszny, bo tutaj.
Chyba że pionem to zabić i w ogóle takim, hmm, takim wolniakiem, kurczę bele, podążać. Tylko że tego wolniaka będzie można chyba, muszę to szybko przeliczyć, <clears throat> czym to będzie lepsze, czy heciem, czy ciabach, ciabach, goniec wraca. Ja dopycham, on idzie tu. No i tego piona być może stracę, bo on podejdzie, zdąży podejść królem, osaczy mnie trzema bierkami. Ja będę mógł go tylko prawdopodobnie raz bronić. Chyba że jeszcze tak, ale nie, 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 chyba hetmanem jednak zabiję to. O, to ciekawostka, przyznam szczerze. Nie. To jest ciekawostka. Muszę stać tu lepiej. Nie ma rady. Muszę stać tu lepiej. No dobra, okej. Chcesz mi dać szaszka, to spoko. Nie mam problemu z tym najmniejszego. Jest słaby pionek. Może czegoś nie widzę. Mogę nie widzieć. Ta pozycja jest dobra. Eee, tam. Szach to nie strach, chyba. Tu mi coś siądzie, ale jak on mi chce tu siąść? Aha, tędy. Eee, eee. Końcóweczka. Wiem, źle zagrałem teraz, ale mało mam czasu. Chodzi o to, że tu oddam, tu wezmę. Tu oddam, tu wezmę, jak to mówią. A, tu jest, tu wisi od razu. Opa, proszę bardzo. Jak tu, to chyba bije. Hmm, dobra. Dawaj do końcówki z tym juniorem remisowej. Mm. Różnobarwne gońce, wieżówka. Nie no. To musi być remis. To musi być remis. Ja tu oddam pionka. Przyjdę wieżą na C dwa. No głupi ruch. Trzeba było najpierw tak zagrać. Mhm. Nie podchodzę królem najpierw, żeby nie zabrał tego pola. No muszę grać jak Cajmer, bo czas, nie? Jak zwykle. To jest remis. Znaczy teraz już nie jest prawdopodobnie, chociaż może jest. Chodzi o to, że on nie może się, <clears throat> nie może się odlepić wieżą teraz tego piona, bo po prostu go straci. Dobrze, teraz możemy napaść. Uwaga na jakieś ataczki. Teraz strzał, strzał grozi. I remisowa wieżówka. Ale on to oczywiście zobaczy. Czemu miałby nie? Podchodzę. Wygląda to dobrze. O, jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej to wygląda, proszę pana.
Mm-hmm, może tak było ciekawiej. Cały czas jest problem z tym pionkiem, no ale mam mało czasu. Niestety. Niestety mało czasu mam. Może i wygrane to jest. No ale w tym wypadku, jeśli chodzi o ten czas, no to <laughs> ja nie będę tutaj mu dawał możliwości żadnych. A tu zagra, tu zagra. No może dobre, może nie. Zobaczymy. Tak. Taki ruch, taki ruch. Teraz tutaj. On cały czas jest niemobilny wieżą. Dobra, to jest, to jest panie dzieju remis, podejrzewam. Bo jak chcesz progresować? No ja tu w każdym momencie będę mógł chyba odbić, odbić tego piona. A jakby szedł królem, no to też nic nie zmienia, nie? <clears throat> No to zobaczycie teraz, jak Marianczello remisuje. Aha, ha, ha, ha. Tak mógł, tak chciał. I tak zagrał, tylko że to nie jest dobre. Bo ja odbijam. Nie wiem, czy nie wygrywam teraz czasami. Kurde bele. <clears throat> No teraz to wygrywam, tylko niestety. Jest jak jest. Bez czasu dodawanego. Hmm. Tak to było. W dziewięćdziesiątych. Czemu tego czasu nie było? Bo wystraszyliście mnie. piętnaście dziesięć grałem, powiedzieliście, nie Maria, za długo. I mówię, nie, dobra, nie chcecie, to nie. Dawaj remis, zaproponuję mu, może będzie ten. Człowieku, ja gram speedruna, ja muszę tu dbać o ranking, rozumiesz mnie? Nie, no będzie flagowo, wiadomo, to plus zero, nie? Plus zero. Chyba że jeszcze jakąś podstawkę strzeli, zobaczymy. Nie, trzydzieści dziewięć sekund to jest po, po, po ptokach, nie? To jest po ptokach. Hm, myśli. Nie no, wieżą się rozegra, tu będzie od boku mnie szachował, to będę musiał uważać na słaby punkt, co prawda nietykalny. A ten pionek jest stracony. Wieżą będę stał, po prostu go bronił i tyle. Nie chcę dać remisu. No to nie fajnie. To nie fajnie. A jak chcesz to wygrać, powiedz mi, panie kolego? Jak ty chcesz to wygrać, co?
Znaczy ja bym się mógł pokusić o jakieś różne wygrane, żeby mata nie dostać teraz. O różne wygrane mógłbym się pokusić, nie ukrywam. Nawet oddając ja kostkę. Proszę pana, nie wiem, co ja mam tu grać. No nie zdążę na tym czasie niestety. Niestety na tym czasie to nie zdążę. Nie ma opcji takiej. Nie ma opcji takiej, proszę pana. Zatruty pionek nie można brać. Opcji! No dobrze, to teraz jest totalna wygrana już w ogóle. Bo teraz jest po, po figurze. Po figurze, proszę pana. Dobra, jeszcze to wygram. Ty, ale będzie beka. <laughs> Hehe, kurde bele, człowieku. Kurde bele, człowieku. Tędy idę. Biorę pionka. Biorę pionka, on nie przechodzi. Tu. Tu, tu. No teraz to zdupcyłeś, człowieniu. Człowieniu. Ale fart. Więcej szczęścia jak rozumu. No niestety, pionek leci. Płaczą dzieci. Mhm. Tak. No i nie podchodzisz. Dobromirze. Nie ma pata? <laughs> Nie ma pata. Nie ma pata. Dobrze. To teraz szybciutko trzeba to rozegrać. Mamy siedem sekund. Mamy siedem sekund. Teraz będę zdecydowanie ciszej. pięć sekund. Na premówkach. Muszę tak, bo ja nie wiem, co on zagra. Ja wiem, jak to się matuje, żeby nie było. Nie, żeby nie było, że nie wiem, człowieku. Hop, hop. I mat na końcu byłby, byłby. Ojej, ojej, co to za wygrane, człowieku, dwa poważne błędy, ja nie wiem. A on nie będzie mi już analizował pozycji, bo ja mam to po, pozużywane wszystko.
Ta pozycja, ta tutaj, z tym gońcem, to jest dobre dla mnie, ale na ile? No na niewiele, no. I to jest dobre dla mnie. Większość partii stałem dobrze. Tu stoję w ogóle mega dobrze. Tu mega dobrze stoję. Gdzie był... Gdzie były, gdzie była lipa? Wieża D sześć. Aha, i zdwajać się. Ten plan jest też ok. Cały czas stoję dobrze. Zobaczcie, cały czas jest ok. Yy, tak, wieża F jeden była najlepszym ruchem. No i to nie jest dobry, to nie jest dobry plan. To nie jest dobry plan. To nie jest F pięć rzekomo. Hetman B osiem. What the? Hetman C siedem. Jakie są idee za tymi ruchami? Tu bronisz? Trzymam po prostu pole, które ma być szaszkowane i wtedy? Być może. Być może. Okej, okej, to może mieć sens. No i niestety tutaj, znaczy tu było mega remisowo. No i tu bicie oczywiście. No i to jest mega remis, tylko że w tym momencie, znaczy to nawet po, po biciu on wcześniej mógł bić oczywiście. Nawet po biciu jest remis. To musi być remis, no. To musi być remis, no bo co tutaj można zrobić? On tutaj nawet przesadził w pewnym momencie. Eee, tak, on tu przesadził, bo ja już zaczynam mieć inicjatywę, chociaż no nie wygrasz tego, no powiedzmy sobie szczerze, przy dobrej grze, rzecz jasna. Tylko że pionka nie wziąłem pierwszym razem, najpierw mu dałem szacha, ale to cały czas jest remis, różnobarwne gońce, byle tutaj nawet wymienić wieżę być może i sobie chodzić gońcem w jedną, w drugą, jak podejdzie to capnąć, a później oddać gońca po białym polu gdzieś. Tak. No tylko on tutaj zdupcył, bo pchał się tym królem, pchał się w paszczę lwa, rozumiesz? I tu wziął pionka zatrutego. No teraz to już przegrana, bo króle siedem, nie? No, jeszcze to było z szachem. I wymiana wież, żeby te wieże grały, to jeszcze wiesz. To wie pan, no dwoje babka wie pan. Nie no, więcej szczęścia jak rozumu w tej partii, ale pięknie, to są szachy, tak się grywa czasami, słuchajcie. Czasami na farcie, ale nie chciał remisu i ma. O, gest Kozakiewicza, kurde bel.